Oczywiście ogromne brawa, a się wydawało, Pascal już był bardzo blisko. Był bardzo blisko. No i proszę, a teraz triumfuje. <laughs> No i by się wydawało, że dużo mniejsza, ale jednak doświadczenie wzięło górę. A teraz przed Państwem polski zawodnik, strongman, zawodnik MMA i okazuje się, że również w wrestlingu to jest mistrz Total Blast Wrestling, posiadacz pasa mistrzowskiego. On występuje Kamil Bazelak jako rycerz niepokonany. Kamil Bazelak to szansa na polskiego zawodnika federacji. Ray, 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 wait, wait, wait. Hey, hold on, guys. Ray, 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 I'd like to say. Ray, wait, wait. Ray, hey, take it easy, guys. Hey, take it easy.
You all here in the room is shit, and you the big shit. You wanna fight with Crazy Sexy Mike? All right, baby.
Oh, wait, wait a minute, wait, Ray. Yeah, Ray, Ray. Wait a second, please. Ray. Okay, wait, Ray. Here's the winner of the first match. All right, but here's the champ. Here's the champ of the Total Blast Wrestling. Yeah, the match can be here. Wait a minute. Okay, start the match, all right? Start the match. Okay, we gotta go. Start the match. Go! A i teraz taka klamra, która jest silniejsza, ale okazuje się, że nas, Kamil Bazelak, rycerz jest, okazuje się, no jest, widać niesamowite warunki fizyczne. To jest szansa na polskiego zawodnika. Kiedyś był Killer Kowalski, był Ivan Pucki, a może będzie polski rycerz Kamil Bazelak. Co za ironia, jeżeli chodzi o potężny clothesline. Coś niesamowitego. No i proszę, okazuje się, że polski rycerz, Polak z Niemcem, no, żeby nie było żadnych podtekstów. Aj, teraz uwaga, doświadczony, czy go chce podpuścić? Teraz próba będzie sił na ręce. Próba sił na ręce.
O, ale to, co mówiłem, on jest chytry, to jest doświadczony zawodnik. On teraz próbował oszukać naszego zawodnika. Ale bił go w całej siły. Potężny shoulder block i odbija się. Clothesline, kolejny clothesline. No i teraz jest szansa, jakby to by nie powiedzieć, Crazy Mike jest zmęczony. Teraz jest możliwość, żeby może jednak... I co będzie teraz? Aj, potężne wyniesienie z kupcem, ale trzepnięcie. Jeden, dwa, a nie, nie, zabrakło. Jednak zatrzyma. Jeden, dwa, trzy! I proszę Państwa! I proszę Państwa, the winner is... I proszę Państwa, no można by powiedzieć, że odpłacił polski rycerz za gruba. Dziękujemy bardzo za ten, ale to nie koniec jeszcze dzisiejszych atrakcji, a na razie, tak jak wcześniej.